Jesteśmy w niezwykle dobrym czasie dla Polski od 6 lat. W niezwykle dobrym. Mamy do dyspozycji ogromną ilość środków, ale mamy, co jest najważniejsze, o czym pan premier mówił, plany, jak te środki w porównaniu z pieniędzmi polskimi, bo przypomnę państwu, że my w tej chwili w ciągu najbliższych 2 lat będziemy finalizować program na 68 miliardów euro ze strony Unii Europejskiej, ale cały program to jest 115 miliardów euro. Ponad 40% pieniędzy idzie z naszych środków, polskich środków. Te plany, które stworzyliśmy przez ostatnie lata i które zamierzamy realizować do roku 2020, są bardzo precyzyjne. I my zamierzamy je, ja to mówię zawsze, z rzemieślniczą dokładnością, precyzją, uczciwością i profesjonalizmem realizować. Po to, żeby w roku 2020 Polska była krajem zadowolonych Polaków, co ciągle jest, te dwa słowa są ciągle przeciwieństwem i przeciwstawnością. Musimy mieć konkurencyjną gospodarkę. Po to, żeby mieć konkurencyjną gospodarkę, musimy mieć silne przedsiębiorstwa, które do tej pory w ciągu ostatnich lat kryzysu, przy naszej pomocy również, pokazały, że potrafią sobie świetnie radzić na wielu rynkach, nie tylko polskim, nie tylko europejskim, ale i znacznie szerzej. Ale żeby rzeczywiście być konkurencyjnym, trzeba nauczyć się i wypracować taki system, który pozwoli nam sprzedawać naszą myśl, nasze patenty. Zamierzamy największy skok w ilości środków właśnie przeznaczyć na ten cel. Mamy bardzo dokładnie rozrysowaną ścieżkę od pomysłu przez prototyp do wdrożenia na rynek. Na ten cel pójdzie ponad 9 miliardów euro. Żeby ten cel zrealizować, potrzebne jest dokończenie, i to będzie ciągle w kwocie bezwzględnej największa pula pieniędzy, potrzebne jest dokończenie infrastruktury. Infrastruktury drogowej ze sprawną siecią dróg ekspresowych łączących Warszawę z miastami wojewódzkimi i te miasta pomiędzy sobą. To moi poprzednicy w Ministerstwie Infrastruktury, a potem Transportu zaczęli i świetnie prowadzili. Dziękuję im bardzo za to. Po drugie, nowoczesną infrastrukturę kolejową. Tutaj również ogromny krok w ciągu ostatnich lat został zrobiony. Ja przychodzę właściwie w momencie, kiedy i inwestycje kolejowe, i sytuacja na kolei może się tylko polepszać. I infrastrukturę energetyczną, i infrastrukturę środowiskową.
Drugim naszym celem jest dojście do takiej sytuacji, kiedy każdy Polak, niezależnie od tego, w jakim miejscu kraju mieszka, będzie mógł w tym miejscu, jeżeli nie chce wyjeżdżać, realizować wszystkie swoje ambicje, potrzeby i życiowe plany. Stąd plan rewitalizacji polskich aglomeracji, miast i małych miasteczek. Stąd też plany związane z tym, co nazywamy dostępem do małej infrastruktury edukacyjnej, zdrowotnej, kulturalnej w każdym miejscu w Polsce. Mamy bardzo dokładnie określone obszary i potrzeby dla tych obszarów, zarówno dla miast dużych, mniejszych, jak i dla obszarów wiejskich, w których również przedsiębiorczość będzie bardzo silnie wspierana. Przypomnę, że w tych ponad 100 miliardach euro 80,5 miliarda to jest polityka regionalna, reszta to jest wspólna polityka rolna. To jest łącznie blisko 440 miliardów złotych dla Polski na najbliższe lata. Chcemy zbudować otoczenie sprzyjające przedsiębiorczości i innowacyjności. Chcemy, żeby Polacy w roku 2020 żyli w kraju nowoczesnym, sprawnym, takim, na jaki my wszyscy zasługujemy i jak czujemy, że Polska na to zasługuje. Jestem przekonana, że przy Państwa pomocy, bo ja nie boję się tych połączonych ministerstw, choć się trochę denerwuję, ale że przy Państwa pomocy te wszystkie cele potrafimy osiągnąć. Mamy te cele rozpisane na poszczególne lata. Ten plan, który pan premier pokazywał, jest tego bardzo wyraźnym przykładem. My nie będziemy myśleć o programie, my ten program już mamy. I tak jak do tej pory, bez fajerwerków, bez nadmiernego zadufania w siebie, ale prosto, skromnie i profesjonalnie będziemy go realizować. Padło tutaj dzisiaj nazwisko Tadeusza Mazowieckiego, nie chciałabym nadużywać, ale ostatni raz spotkałam go w maju tego roku i powiedział: gratuluję Państwu, wy robicie największy modernizacyjny wysiłek w historii tego kraju od zawsze. Tak trzymać. I tak trzymajmy. Dziękuję bardzo.